Witam Was, kochani, w najpiękniejszym mieście. Dzisiaj zabiorę Was na taki relaksujący spacer. Dlaczego relaksujący? Dlatego, że będziemy z Wami dzisiaj spacerować nad wodą z moim ulubionym widokiem. Nie wiem, czy już ktoś z Was zgadnął, gdzie jestem, więc będzie dzisiaj, mi się wydaje, ciekawe. Już od parę dni mi się bardzo chciało tu pospacerować i jakby to miejsce wzywało mnie, że chodź tu, Daria, chodź, tu musisz ko- koniecznie odwiedzić. Więc zapraszam. No i popatrzcie, gdzie jestem, w jakim niesamowicie, niesamowitym mieście, z, oczywiście z moim ulubionym widokiem na Wawel i nad wodą. No super, popatrzcie, no ja, no ja nie mogę, naprawdę. Wychodzę i odpoczywam. Dlatego to miejsce na mnie czekało, wołało, wzywało, <laughs> że muszę tu przyjść i oczywiście wam pokazać. No i teraz powiem wam ciekawostkę. Śmieszna taka będzie ciekawostka o takich spacerach nad wodą, zwłaszcza na wschodzie w Doniecku, jak to było. Wszyscy opowiadają, tam vlogery, blogery o różnicach w miastach na wschodzie i w Polsce, czym się to różni. I to jak zawsze to taka czystość, komunikacja i tak dalej, ale ja wam dzisiaj powiem coś e, takiego śmiesznego, że u nas każdy spacer nad wodą kończy się strasznymi takimi ukłuciami komary i owady. U nas jest ich strasznie dużo. Na przykład jeżeli ktoś tam mieszka blisko rzeki, blisko wody, to niemożliwie, nawet otwierasz okno i to już takie stado komary wlata. Jeżeli ktoś ma takie uczulenie, to jak ja mam na komary, to masakra. Musisz takie obsmarować się tymi wszystkimi środkami na komary, które niestety już na nie, w ogóle nie działają. <laughs> Tu normalnie na spokojnie w Polsce można spacerować nad wodą bez żadnych tych a, drastycznych, swędzących Konsekwencje. I takie to jest piękne. Kraków oczywiście to duże, ogromne miasto turystyczne. I oczywiście, że dużo ludzi w ciągu roku odwiedza Kraków, ale też jest bogaty na takie spokojne, ciche, relaksujące miejsca nawet w centrum miasta, bo to jest, no, Kraków to już tam dziesięć minut i jesteś już na rynku głównym. Dzisiaj na rynek główny nie pójdę, bo za dużo. <laughs> Ostatnio dość często tam byłam. Boże, wybrałam takie piękne miejsce. O, jak zawsze wieje wiatr. Poleciały moje okulary i teraz pójdziemy z wami już na przechadzkę. Słuchajcie, tyle lat mieszkam w Krakowie i jeszcze nie byłam w tych a, restauracjach nad wodą. W ogóle nawet nie jeździłam tym tramwajem, taką wycieczką. <laughs> No słuchajcie, no niesamowicie. Jeszcze zrobię jakieś ciekawe zdjęcia w tym miejscu. I nie byłam naprawdę w tych a, restauracjach. A, to była też taka e, bardzo śmieszna sytuacja podczas naszego miesiąca miodowego. W trzynastym roku pojechaliśmy na Krym e, z mężem. I to było takie, e, Boże, mam nadzieję, że słychać, chociaż mam mikrofon z tym, z tym, z ochroną, ale mi się wydaje, że to strasznie wieje. I też wybraliśmy się na miesiąc miodowy na Krym i odwiedzaliśmy taką a, ruiny, a, ruiny wieży, zamku, mur też obronnych, tam wszystko w jednym, w Bałakławie. I, I też tam był taki stary drewniany statek, restauracja. No więc postanowiliśmy zajrzeć sobie tam na obiad, zjeść obiad. Weszliśmy i nie wiem, no w ciągu dwóch minut tego było już e, dość, aby zrozumieć, że ten statek tak e, powoli się buja. I po tych paru minutach zauważyłam, że po prostu mam straszne nudności i wybiegliśmy z tej restauracji, ale ona była taka piękna, taka droga. Ale nie no, miesiąc miodowy, no to jakby musimy pójść. Weszliśmy i musieliśmy niestety uciekać. Powiedzieliśmy dziękujemy, ale do widzenia. Wiem, że mi się wydaje, że obsługa już była przyzwyczajona do podobnego, <laughs> ale no to było takie, więc nie wiem, jak w Krakowie te statki um, też się bujają na wodzie. Może ktoś z was był i napisze mnie, czy bujają, czy nie. A jak nie, to obowiązkowo musimy jakoś pójść.
Ostatnio zauważyłam, że dużo przyjeżdża takich teatr, statki i teatr, takich teatrów wyjazdowych z całej Polski. Więc mam nadzieję, że kiedyś pójdę na przedstawienie. Staram się umówić się ze swoją przyjaciółką, koleżanką, ale no, kiedy masz dzieci, to zawsze coś się dzieje, że nie masz tak dużo czasu. No co, idziemy, to już tak trochę w cieniu chłodno mi się zrobiło. Wybieram kierunek, moja ulubiona trasa spacerowa to tam na Wawelu, przez Wawel na rynek główny, ale dzisiaj nie, dzisiaj pójdziemy z wami w tamtą stronę i zobaczymy tam balon, Kraków Eye i coś wam jeszcze poopowiadam. Słuchajcie, jestem w centrum miasta, blisko drogi, ale tu nawet słychać dźwięki przyrody. No, Kraków w tym sensie jest po prostu niesamowity. Wszystko w jednym miejscu jakby. I szumy miasta, i szumy przyrody, i, i wszystko. I relaks, i tu, i historia. Nie wiem. <laughs> Nie polubiłam takie samodzielne spacery, bo wcześniej jak mi, jakoś mi się nudziło, nie wiem, chciało mi się gdzieś tam zadzwonić, w słuchawkę czegoś tam posłuchać, a teraz i dla was nagrywam i sama sobie spaceruję, o czymś tam myślę, <laughs> wybieram nowe tematy dla filmików, no więc takie wycieczki, panorama Krakowa, czterdzieści minut, czterdzieści pięć minut, czterdzieści złotych. Czyli gdzieś Kraków. Też słyszałam, że w Krakowie chcą wprowadzić ten tramwaj mm, wodny, aby gdzieś też tam dojeżdżać tym tramwajem wodnym. No nie wiem, taki dobry pomysł. Też na Krymie, w Sewastopolu jest też taki tramwaj wodny. Też możesz sobie jeździć tym tramwajem, bo są takie duże miasto Sewastopol i takie niby jak wioski, na które się można tylko dojechać właśnie takim tramwajem wodnym. No, idziemy, idziemy. Pływająca restauracja. Wiecie, no byliśmy w takim we Wrocławiu, w dużym mieście zimą, więc nie widziałam tak.
O, widzicie pani w tle, um, nagrywam dla was, robię zdjęcia, ona powiedziała, po co pani robi takie zdjęcia, po co to jest potrzebne? No niby ma jakie, <laughs> jakieś, nie wiem, coś do moich zdjęć czy a, filmików, no nie wiem, no to jest takie śmieszne. Co jej umie, no jaki stosunek, jak to może obchodzić, kto czym się zajmuje, no. Ale ładnie. Parę lat temu, a, ja nie wiem, jak to, jak to normalnie powiedzieć po, po polsku, bo jeździliśmy, nie wiem, na tym Kraków Eye, czy co, co, jak to się nazywa, bardzo proszę napiszcie w komentarzach, bo naprawdę <laughs> nie wiem. Super widoki, nawet jeżeli ktoś ma lęk wysokości, to super jest z tym, że oczywiście te wszystkie kabinki jakby zamknięte i z klimatyzacją, więc nie będzie ani gorąco, ani jakoś tam można czegoś się bać. Ale tym balonem jeszcze nie lata. No widzicie. Niestety jakby a, <laughs> za dużo widoki się nie zmieniają, ale, ale nie jest to dzisiaj potrzebne, bo spacer, jak już powiedziałam, taki jest relaksujący, nie zapierający, zachwycający, dynamiczny. O, tu jakaś pani jeszcze łowi ryby, ale ja nie wiedziałam, że tutaj, a, nie wiedziałam, że tutaj wolno łowić, łowić rybę. Mm, takie też hobby mój ojciec miał, uwielbiał, gdzieś tam dojeżdżał rowerem i łowił rybę. Nie no. Gdzie on tam jest, tam widać w tle. Też lubił i... Ale u nas nie ma, nie, są jakieś miejsca specjalne, które, w których musisz mieć zezwolenie, ale to bardziej jakieś prywatne. Przyjeżdżasz, kupujesz sobie zezwolenie na łowienie w tym miejscu i po prostu łowisz rybę. A tak, aby w jakichś tam miejscach, stawach, to nie, po prostu przejeżdżasz i tyle. U nas tak było na naszym osiedlu w Doniecku, blisko naszego domu, a też miejsce do łowienia ryb, gdzie wszyscy wyjeżdżali, ale no niestety teraz to miejsce jest w ogóle O, takie już strasznie zaniedbane. Był to duży kiedyś staw. Kiedy byłam małym dzieckiem, to uczyłam się tam nawet pływania, a teraz no nie. Tam nie da się ani pływać, bo jest brudne, straszne, więc nie wiem. Dlatego mam jakieś e, obawy w, w pływaniach, w kąpaniu się w takich rzekach, stawach. No, tam jest stojąca woda. <laughs> Nie wiem, czy to jest takie tłumaczenie z rosyjskiego na polskie, czy tak można też po polsku. No. Dużo tak ludzi odpoczywa, spaceruje, jeździ rowerem. I my też z wami. Kto teraz może siedział w pracy, był taki zmęczony, to jakby odpocznie. O, już jedzie disco. Pływaliśmy takim z czymś podobnym, ale to było nad rzeką Dunajec, kiedy odpoczywaliśmy w Białce Tatrzańskiej. To jest blisko, oczywiście atrakcje dla dzieci. Muszę tu przyjść z synkiem, aby po, pojeździł na tych. No, teraz się zabrania, a widziałam na starych zdjęciach Krakowa jeszcze tam, nie wiem, trzydzieści lat temu, to można było tu normalnie pływać, a nie jak teraz. A nie wiem, a dlaczego teraz jest taki zakaz? Dlaczego wcześniej tu się pływało, a teraz nie? Może ktoś z Was nawet napisze mnie, bo jestem ciekawa.
No i po spacerku, kochani. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!